Siemaneczko ludzie, z tej strony Miki. Witajcie w kolejnym odcinku. W jakim tempie teraz te odcinki idą, nie? Jak tak to nie było całym rokiem, a teraz nagle kurde dwa odcinki w ciągu miesiąca, jak się uda i to wstawię. Także no, dzieje się, dzieje się, no ale dobrze. Bardzo mnie cieszy pozytywny odbiór poprzedniego odcinka, dużo miłych komentarzy, gdzieś tam motywujących też do tego nagrywania. Także w sumie dzięki temu właśnie wziąłem tak tą kamerę dzisiaj na głowę założyłem i mówię, coś nagram, coś pokażę. Co robimy? No tak jak widać, nawozy. Coś mi się kamera wyłączyła. Ale chciałem powiedzieć, że nie pierwszy, a raczej już jeden z ostatnich, bądź w tej takiej topce dolnej. No w tym roku jakoś nie było warunków za bardzo, żeby wjechać. Zresztą no sami wiecie, bardzo mokra wiosna. Warunki dosyć niesprzyjające na polach, jeśli chodzi o jakąkolwiek pracę. Więc z dniem tego 1 marca nie było jakiejś tam presji, żeby wjeżdżać na siłę na pole i ryć te kolejny. Dzisiaj mamy 8 marca, także z tydzień już po Matki Boskiej Azotowej, jak to mówią, się ostatnio przyjęło. I troszkę mrozek większy, powiedzmy, znaczy większy, no. Może nie tyle większy, nie wiadomo też ile, miało być około 5 stopni. No i mogło tak być w sumie. Takie 4-5 myślę, że na pewno było. Także myślę, że lepszych warunków już nie będzie. W tych pierwszych terminach w sensie, no wiadomo, no później no to jak najbardziej. Ale żeby tą pierwszą dawkę dać, no to później znowu deszcze nadają, więc tak troszeczkę średnio. No i stwierdziłem, że już możemy to posiać. Ogólnie wczoraj już posiałem sobie tam 4 działki, gdzie były bez problemu, wjechałem w suche, takie piaski, wyżej podniesione pola. Dzisiaj działam w sumie od 5. Pojechałem na takie najmokrzejsze jedno pole, troszeczkę poryłem, ale to po prostu tam zawsze jest mokro, tu nie ma jakiejś tam reguły, tak samo jak tutaj właśnie chciałem powiedzieć w tym miejscu. Troszkę ten mrozek daje, bo jednak jak się przeleci tak ten jeden raz, ta ziemia jest ścięta, więc na jeden przejazd jest jeszcze w miarę dobrze, nie ma jakiejś tam ryszply porytej, nie wiadomo jakiej. No na pewno jakbym chciał czekać całkowicie jak tu wyschnie, no to jeszcze bym tu przez miesiąc nie wjechał.
No niestety, tak teraz to wygląda. Siejemy sobie na żyto ogólnie. Tutaj, jak widać, tfu, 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 odpukać, nie wygląda to tak źle. Ładne, gęste, fajne. Zobaczymy oczywiście wszystko jak później. Na tą chwilę jest ok. Siejemy sobie w dawce około 150 kg na hektar. Taka dawka startowa, głodowa można powiedzieć. Ale przy tych wydarzeniach, przy tych cenach i tak w ogóle, że coś się sieje, to jest coś, o może tak powiem, bo mogą przyjść takie czasy nadejść, że się nie będzie nic siało. <laughs> No ale to każdy wie jak jest. Siejemy sobie, co siejemy sobie? Canvil bodajże, tak. Mamy tam azot i siarkę. Tylko nie chcę skłamać proporcji. 28 chyba azot całkowity i 13 albo 16 siarka, coś w ten deseń. Mniej więcej. Czemu ten nawóz? No bo był w sumie w najlepszej ofercie korzystnej. Jakby był saletrosan tańszy, to by się siało saletrosan, a jakby była jara tańsza, to by się siało jarę. No tutaj tylko cena tak naprawdę gdzieś tą rolę największą odgrywała. Przejdziemy sobie tutaj tak do końca. Już nie będziemy wyjeżdżać. Ogólnie widzę, że ładnie się sieje, w sensie nawóz jest w równych dosyć granulacji, w sensie gruby, gruby, ale nie ma jakiegoś tam miałku na dole, nie jest zbrylony, wysiewa się ładnie, nawet równo, jak na tą siewkę moją kochaną, którą tam no ciężko jest, no ciężko, no nawet nie ma skali do ustawienia, tylko na oko się ustawia. Przypomnę, że pierwsze modele, no jedne chyba z pierwszych w sumie modeli tego rozsiewacza, jest to promar złotki, miały cudowną tabelę, która była naklejana z tyłu przy regulacji. No i po kilku myciach oczywiście to spadło. Potem oczywiście takiej tabeli nawet nie można nigdzie dokupić. Teraz chyba jest to normalnie wycinane, są rowki, więc przy myciu nie da się chyba tego zmyć. No ale mniejsza z tym, dorzucają na 15 metrów. Jak już sobie poradziłem, no po prostu rozsiewacz jest wyżej, obroty troszkę większe, więc powiedzmy, że sobie tam dorzuca. Chociaż jednego roku miałem wrażenie, że były takie pasy po środku, powiedzmy 1,5 metrowe, jaśniejsze zboża, ewidentnie jakby nie dorzuciła. No ale nie będziemy się nad tym rozdrabniać teraz. Sieje, sieje. No.
Co do nawozu, tak, ładnie się wysiewa, nie kurzy się, nie pyli, bo ta siewka sobie też lubi mielić nawozy. No tak, moi państwo, jak to w młynie, mielą mąkę, znaczy zboże na mąkę, z różnego pochodzenia krajów, zboża, ziarna, no ale mniejsza. Tak samo i ta siewka lubi sobie mielić. A tutaj widzę, że nie ma tego pyłu na dole, jakoś się nie zakleja, nie zabija, więc jest ok. O, tutaj widzę, że troszkę coś przysiadł, ale to delikatnie. Takie przysiądzięcie to jest nic w ogóle. Jak w tym roku patrzę, co się dzieje na polach z tymi nawozami, jak ludzie... Oj, patrz, Miki, zacząłeś gadać, że jest mokro. Przepraszam. Nie było tematu. Nie było tematu w ogóle. Teraz się skapnąłem, że trochę za szybko jeździłem, ale dobra. Musimy trochę zejść z prędkości. No, Miki mówi, że ten, no tak, to tak jak było widać. Jakaś przegięcinka się musiała znaleźć. No ale tutaj sobie jeszcze wyjechałem, ale oglądam ostatnio sporo tych filmów, bo aż mnie ciekawi, jak to cię ludzie wyciągają, to już dochodzi, że trzeba koparki wzywać i różne inne rzeczy i ciągniki po łącznej mocy 600 koni wyciągają 60 na przykład z pola, więc no. <laughs> Z jednej strony trochę śmiechu, z jednej strony nie wiadomo, jak to do końca skomentować. No nie wiem, ja czekałem za warunkami w miarę odpowiednimi, bo nie są to też, uważam, jakieś idealne, no zresztą jak było widać. No ale ewidentnie nie można nieraz poczekać i trzeba wjechać. Wiadomo, lepiej jest tą dawkę dać wcześniej, no ale jak mam wjechać i poryć sobie całe pole i nawkurzać się, potem jeszcze namęczyć przy wyciąganiu, kolejny później, jak to pryskać, no kombajn kombajnem, dobra, okraczysz to przejedziesz, no ale do opryskiwacza no jest to problematyczne. Nie daj Boże, coś się pourywa przy tym wyciąganiu. Nie, to jest taka robota, której osobiście nie lubię. Taką robotę lubię jedynie oglądać <laughs> na YouTubie. I tyle, bo <laughs> sam bym tak nie chciał. No ale tak to już jest. Tam tutaj będziemy musieli na koniec jeszcze pewnie <clears throat> poprawić, ale zobaczymy. W tamtym roku na to pole szło wapno.
I wapno dawałem tutaj przed siewem w sumie. Na orkę szło, potem agregatem przemieszane. Gdzieniegdzie jeszcze jakieś widziałem takie bryłki, które były większe, gdzieś tam się tutaj jeszcze leżą na polu, ale w większości przykryte. Dawno nie było wapnowane, ostatni raz, kiedy było to wapnowane, no to był film nawet jak 60 było wapnowane. Na kanale jeszcze moim z filmami pod muzykę. Także trochę temu to było. Jakby nie patrzeć. Wypadało to właśnie przewapnować. Wiecie co, tylko ja muszę jedną rzecz zobaczyć, bo albo ja jestem ślepy, albo skąd tu jest tyle zielska? Bo aż normalnie musiałem wyjść. O, chłodno. Dobra, czyli trzeba będzie prawdopodobnie poprawkę zrobić na chwasty. Co prawda na jesieni było pryskane. Na jesieni było pryskane, ale widzę, że bez poprawki tutaj się nie obejdzie. Ale to tak też właśnie nie wszystkie pola. Na niektórych jest ładnie czyściutko, a niektóre widzę, że będą wymagały jakiejś popraweczki. No ale na opryski, na chwasty moim zdaniem to już w ogóle musi być pogoda idealna. Nie żadne przymrozki, nie żadne spadki temperatur. To są duże pieniądze i po co je wywalać w błoto. A propos błota, no i tak, Miki, mówisz co innego, robisz co innego, no. I tak jak widać. Tak. Tak to jest. Ale i tak uważam, że trochę ten mrozek daje i się przeleci po prostu tak po wierzchu. Dobra. Będzie kawałeczek 60 nie przestawić. Do tego bym nie chciał. Dobra, możemy dać sobie w górę troszeczkę i jedziemy. Tu mi się taka dziura zrobiła. O. Muszę potem to wyrównać, jak trochę no popuszcza to wszystko, obeschnie. Ogólnie na podwórku tragedii mocnej nie ma. O, ja mu w gaz, on z gaz. Widziałeś to?
No zimna to trochę więcej obrotów. Mówię, na podwórku tragedii nie ma. Ale jak woziłem zboże, też się trochę rozjeździło, no niestety. Tego się nie uniknie, jak nie ma kostki, nie ma jakiegoś tam utwardzenia dobrego, no to zawsze coś tam będzie. Dobra, podniesiemy sobie na maksa, widła nam przejdzie w razie czego nad ciągnikiem. Nie ma problemu, powinno nam wszystko wejść. No, trochę mi zostało, ale zostało tyle, że nie opłaca mi się nigdzie jechać na pole, bo mi to po prostu nie starczy. O, trochę czekolady. I mówię, dosypię. Skończę siać, to trzeba to będzie wszystko umyć. Chociaż nie wiem, czy mycia to sobie nie zrobię później, jak przyjadę z pracy. Może kawałeczek jeszcze damy, będzie lepiej. Oczywiście tak się nie powinno robić. Przechodzić pod tym. No ale tak się robi nieraz. To trochę się do dupy rozcięło. No ale... Dobra, momencik, trzeba opanować situation. Tutaj coś mam trochę za dużo. Tutaj trochę za mało. Zaraz się rozgarnie. O. O. Elegancko. Pojedziemy sobie teraz na taką działeczkę 2 hektary. Na powrocie może hektar jeszcze taki jeden zrobimy. I będzie luks. Nie mogę wyżej podnieść już niestety. Muszę wytargać. Nie chcę narozsypywać. No to wiecie, na wagę złota wszystko. Jakoś się to do dupy rozcięło. Czekajcie. Tak to wszystkie widłagi ładnie. Włącza się kamerę i zawsze coś jest nie tak. Jednak mała zmiana planów, jednak nie pojechałem tam, gdzie mówiłem. Na te 2 hektary, tylko zrobię przy domu 2 hektary w dwóch działkach, bo wychodzi słońce. I sobie tak przemyślałem, pomyślałem, że będzie słońce, zaraz to będzie wszystko się maślić. Tak się powie, ale przy takim słońcu to jest chwila, moment i to wszystko zaczyna puszczać. A tamtą działkę mam pewną, że tam no jest sucho, bez problemu przejadę. Natomiast tutaj I na tej drugiej działce, na której zaraz będę siał, wolę sobie tak po tym delikatnym mrozku jeszcze przeczmychnąć. No, leci. Leci ładnie. Tutaj trochę mi się pole zmniejszyło, bo troszeczkę mamy borówki. W sumie nie wiem, czy mówiłem, wspominałem, chyba nie wspominałem. Tata zaczął się bawić w boróweczkę. Jest tego z 20 arów. Plus minus. Tutaj widać ogrodzonko przed stworkami, które no jest obowiązkowe. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie w sumie to był pierwszy rok, więc ona jeszcze no nie owocowała. Oby teraz tylko nie było mrozów jakichś konkretnych, bo zaczynają pączki puszczać, więc no przyjdą mrozy, to pewnie będzie średnio. No zobaczymy, no coś nowego, jakieś nowe, jak to się mówi, nowe sytuacje. Może coś fajnego wyjdzie, a może nie. Zobaczymy. Tutaj kawałek też pietruszki jeszcze. Pietruszka była tak naprawdę zasiana, tak, bo była, bo musiała być zasiana. Pietruszki tu jest, nie wiem, z 10 arów może. Może nawet nie ma, no plus minus powiedzmy. I tu wam powiem tak, zasiałem ją siewnikiem normalnym z tatą, czyli no od zboża. No bo no, to miało być tylko zasiane, że tak powiem. A powiem wam, że generalnie nawet urosła ładna. Bez tak naprawdę żadnych oprysków, no bo to się trochę tak naddamy, nie będę tu cofał, bo to może być mokre. Więc coś tam doleci. Bez żadnych oprysków. Jedynie gdzieś tam była pielona ze 2-3 razy. Bez podlewania tak naprawdę. No, urosła. No minus taki, że wiadomo, po tym siewniku od zboża no było to stanowczo za gęsto i nie szła w korzeń, no było za dużo po prostu roślin. Trzeba by było je przerwać, ale no już tam się nikt to nie chciał bawić. Tam, gdzie była trochę rzadziej, ładna, duży korzeń, fajny, natka ładna, więc sam byłem w szoku, że tak naprawdę no bez niczego dosłownie udało się tam coś, żeby rosło, więc fajnie. Ale czy będzie więcej pietruszki? Nie wiem, chyba w tym roku jeszcze też będzie musiała być zasiana. Także pewnie coś tam będzie musiało być, ale już trochę może w innej formie. Tak prowizorycznie, prymitywnie zrobić by trzeba było kopce rydełkiem od ziemniaków, obrydlaczem. No, zmierzając jeszcze raz do tego, co mówiłem, że zrobić po prostu kopce Usypać i na tych kopcach zasiać siewniczkiem punktowym. I tyle. I powinno dać to lepszy efekt. No i tyle. No może coś, co się uda sprzedać, to fajnie, a co się nie uda, to trudno. Musi być zasiane, żeby tam pospełniać te wszystkie wymogi, więc musi, tak? A może człowiek się pozytywnie zaskoczy. No, śmieszne jest to, że za tonę żyta chyba nawet nie kupimy w tej chwili jednostki siewnej kwalifikatu hybrydy, w sensie no dwóch jednostek powiedzmy, tak, no dwie jednostki na hektar. Także to jest śmiechu warte, nie? Że tona zboża nie równoważy się 50 kilo no kwalifikatu jakby, no to jest abstrakcja, no ale tak to na tą chwilę wygląda. No, jedziemy teraz na kolejną działkę. Tutaj jest pole pod owies. Gdzieś za 2 hektary plus minus tu powinno być. Tam trochę koło słupa jest mokro, będę chciał to jutro, czyli w sobotę trochę przegruberować, żeby troszkę to tam sobie przeschło. Bo tam jest bagno, chociaż pierwszy raz woda nie stoi. Było głęboszowane rok temu, więc mam nadzieję i tak myślę, że to jest właśnie zasługa tego, że był tam głębosz, bo woda nie stoi. Jest mokro, ale nie ma zastojów wody, więc już jest plus. Myślę, że jak się przegłęboszuje, ojej, że jak przegruberuje, to trochę tam sobie przeschnie. No i owiec trzeba będzie siać, tak liczę w przyszłym tygodniu. To zależy od pogody. No owiec co prawda już można siać, nawet no jak to mówią zawsze, siejesz błoto, zbierasz złoto co do owsa. Ale moim zdaniem przy tych teraz pogodach to już ten tydzień w tą czy w tą nic nie zmieni. Będzie ładnie ciepło, to po prostu no, jak to się nazywa, i tak nadrobi, i tak nadrobi. Tutaj zobaczcie, jak krzaki weszły w pole, jaki jest wywijas. No niestety nie miałem czasu jeszcze, żeby to ładnie to uprzątnąć. Należałoby to ładnie linię drzew wyprostować. Powoli się za to będę brał, ale to wszystko no też czas. To nie jest tak hop siup, trzeba wszystko ładnie wyciąć, potem gałęzie albo jakąś no rębak, albo gdzieś wywieźć, to jest kupę roboty. Ale jak się uda w tym roku, no to fajnie byłoby to wyrównać, bo drażni mnie takie coś, kawał pola, no ze 2 metry pola jest zajęte przez krzaki, no tak też nie powinno być, ale to jest do zrobienia, to jest do zrobienia. A tutaj coś się stało. Co tu się stało? Tutaj tak nie było. Tutaj było drzewo.
Tutaj sobie zawsze przechodzą te sarny, nie sarny. Ale tu rosło drzewo chyba i tutaj jest wycięte drzewo, widać. No aha. Ciekawe, czy przez bobry? Jest dużo bobrów, a te gówna są pod ochroną niestety. Nie można im za wiele zrobić. Teoretycznie. Praktycznie też. <laughs> No ale trzeba jakoś tam walczyć z nimi na swoje sposoby. O. Tutaj jak widać woda nie stoi. Ale jest mokro, bo tu byłem nawet ostatnio się przejechać tak na pusto, żeby zobaczyć jak jest. No przejechałem, ale mokrawo. Tam przy słupie w sumie tam jest taki z 10 arów, no może 15 tego mokrego tutaj. Jak się uda, to się zasieje, no jak nie, no to po prostu będzie ominięte i tyle, no. No i jesteśmy na ostatniej działce. Żyto, kwalifikat. Działka tam w granicach 2,20. Jak widać już po polu mróz schodzi. Słoneczko ładnie o, daje. Także no mamy godzinę którą? 8:18. Także w sumie wyrobiłem się praktycznie idealnie. Tam jeszcze na końcu pola za cieniem widać mrozek. Także co, ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że coś jeszcze tam z owsa się uda nagrać, jak będę siał. No a później no to już wlecą jakieś pewnie opryski. Dziękuję serdecznie za uwagę. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Cześć!